Byłem kiedyś w bibliotece, w dziale ksiąg zakazanych. I tam natrafiłem na jedną bardzo dziwną nazwę. Funkcja.
Że co proszę?
Funkcja trygonometryczna. Trafiłem na to w jakiejś księdze, ale nie wiem, do czego służy.
Dziwne, że trafiłeś na taką księgę. To z dziedziny matematyki. Bardzo czarnej matematyki.
Dlatego przyszedłem do pana.
Funkcja trygonometryczna kąta ostrego to funkcja, dzięki której możemy liczyć kąty i długości boków w trójkątach prostokątnych.
Jednak nadal nie rozumiem, jak to działa.
Znając wzór funkcji, robisz przekształcenia, podstawiasz liczby i liczysz to, czego ci trzeba. Dzięki temu można też liczyć długości wektorów, jeśli wiesz, jaki kąt jest między nimi.
Jak to się liczy?
Na to pytanie już chyba znasz odpowiedź.
Trzeba poznać wzory.
Tak.
Co to za wzory?
Ja znam cztery funkcje trygonometryczne. Sinus, cosinus, tangens i cotangens. Tangens kąta alfa to stosunek długości przyprostokątnej przeciwległej do długości przyprostokątnej przyległej, czyli y do x. Z kotangensem jest na odwrót. To stosunek długości przyprostokątnej przyległej do długości przyprostokątnej przeciwległej, czyli x do y.
Następna funkcja to sinus, która jest stosunkiem długości przyprostokątnej przeciwległej do długości przeciwprostokątnej, czyli Y przez R. Ostatnia funkcja to kosinus, która jest stosunkiem przyprostokątnej przyległej do długości przeciwprostokątnej, czyli x przez r. A tutaj masz wszystkie te funkcje razem.
Takie funkcje można liczyć raz, czy na przykład siedem razy.
Siedem? Na brodę Pitagorasa. Tom. Wysiłek umysłowy potrzebny do liczenia tego choćby raz jest niewyobrażalny. Ale siedem razy? To tylko hipotetyczne rozważania, prawda, Tom? Więc zakończmy je już.
Oczywiście, to będzie nasz sekret.